Ksiądz biskup pobłogosławi nam zarząd naszych tu zebranych.
Nie możemy wyjechać i stanąć przed Tobą na Jasnej Górze. Tym bardziej jesteśmy wdzięczni, że Ty przybyłaś do nas. Mamy Ci wiele do powiedzenia, wierzymy w to, że Twój boski Syn poprzez Ciebie nas szybciej wysłucha. Chcemy, abyś spojrzała na nas, na nasz grzech, na naszą słabość, ale też na naszą wolę pójścia razem z Tobą w stronę Twojego Syna Jezusa. W nasze szare codzienne dni nasza mała grupa jako przedstawiciele całego zakładu gromadzimy się codziennie w kaplicy więziennej i tam modlimy się w miejscach, które teraz chcemy wypowiedzieć, w intencjach, które teraz chcemy wypowiedzieć. Dziękujemy Ci za to, że mimo tego miejsca możemy żyć pełnym życiem religijnym, jak wszyscy w naszej ojczyźnie, wielbiąc Boga. Dziękujemy za to, że są wśród nas kapelani, że mamy kaplicę, w której jest eucharystyczny Jezus, że w każdą niedzielę możemy uczestniczyć we mszy świętej. Prosimy Cię o siłę, abyś wyprosiła łaskę wytrwania na drodze do pełnego nawrócenia. Polecamy Ci też nasze rodziny, dziękując za wsparcie, którym nas obdarzają. Prosimy, abyśmy do nich wrócili. Polecamy także chorych, cierpiących, prześladowanych, wykorzystywanych, głodnych i nie mających dachu nad głową. Obejmujemy naszą modlitwą także tych, których skrzywdziliśmy, tych żyjących i tych, którzy już nie żyją. Modlimy się również za tych, którzy nas skrzywdzili. Naucz nas umieć przebaczać, tak jak to uczynił Twój Syn Jezus Chrystus, bo i my potrzebujemy przebaczenia.
Jedno może nie objęte krok, płomień żywy miłowania bez granic. Może spojrzeń i wzniesionych rąk, tych, co przyszli, nie zważając na nic.
Imionami opasały Twój grób, serca wierne, oddane gorące. Popatrz, Mario, jak Cię kocha lud. Cała Polska, tysiąców tysiące.